Jeden z faryzeuszów zaprosił Jezusa do siebie na posiłek. Wszedł więc do domu faryzeusza i zajął miejsce za stołem. A oto kobieta, która prowadziła w mieście życie grzeszne, dowiedziawszy się, że jest gościem w domu faryzeusza, przyniosła flakonik alabastrowy olejku i stanąwszy z tyłu u nóg jego, płacząc, zaczęła oblewać jego nogi i włosami swej głowy je wycierać. Potem całowała jego stopy i namaszczała je olejkiem.
Każdy z nas w życiu doświadcza jakiejś słabości. Każdy ma na sumieniu grzech. Każdy zmaga się z jakimiś problemami, z którymi od długiego czasu nie potrafi sobie poradzić. Podobne doświadczenie miała także kobieta z dzisiejszej Ewangelii. Jednak ten fragment czytany przez nas dzisiaj w kościołach uzmysławia nam, że do każdego grzechu i każdej słabości możemy podchodzić na dwa sposoby. Jedną możliwość prezentują faryzeusze obecni na uczcie, drugą właśnie ta kobieta. Każdy z nas ma swojego wewnętrznego faryzeusza, który na nasze zło i słabości wytyka nas palcami i upomina, mówiąc: nie zmienisz się, nie poradzisz sobie, zostaw to, nie idź do Jezusa. Co ona robi? Co ty robisz? Jest to dramatyczna walka w naszym sumieniu o możliwość poradzenia sobie z własną słabością. Jeśli chcemy znaleźć lekarstwo, jeśli chcemy znaleźć lekarza na nasze słabości, musimy przyjąć postawę kobiety, nie faryzeuszy. Ona, znając swoje zło, potrafiła przełamać się i w skrusze, pełna pokory, z pełną żarliwością przyjść do stóp Jezusa i w sposób wewnętrzny przedstawić Mu, opowiedzieć Mu o swoim problemie. To jest najważniejsza rzecz, jaką powinniśmy zrobić. Przyjść do Chrystusa. Jeśli On jest Bogiem, jeśli Bóg wcielił się w ciało ludzkie, aby nasze cielesne życie zbawić, mamy dzisiaj prawdziwego lekarza naszych słabości. Przyjdźmy do Niego. Wtulmy się jak ta kobieta w Jego stopy i mówmy Mu, mówmy Mu, przedstawiajmy wszelkie nasze bolączki i problemy, każdą myśl, każde rozgoryczenie, każde niezrozumienie, które nam towarzyszy. Bo On chce naszego pokoju.